I need all the wins, yeah. Ain't no L's, gotta get a no call it quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits.
Teraz wszyscy będą wiedzieć, jak maskotka wygląda.
Witam wszystkich bardzo serdecznie przed siódmą kolejką Fortuna Pierwsza Liga. Od ostatniego meczu do dzisiejszego minęło zaledwie kilka dni, niespełna tydzień. E, Przypomnę, że w zeszłym tygodniu rozegraliśmy mecz u siebie z Zagłębiem Sosnowiec, który skończył się bezbramkowym remisem. W dniu dzisiejszym podejmiemy Arkę Gdynia. E, No cóż, bilans naszych meczów bezpośrednich jest bardzo wyrównany. Tutaj chcielibyśmy przechylić szalę w dniu dzisiejszym i powalczyć mocno o trzy punkty. W klubie gdyńskim trochę zawirowań, e, media dużo piszą o Karolu Czubaku, ale my wolelibyśmy się skupiać tutaj na czysto piłkarskich rzeczach. Natomiast w naszym klubie pożegnaliśmy Makiego i Bednara. Także chłopaki, życzymy Wam powodzenia i bezkontuzyjnego sezonu. I cóż, czekamy na rozpoczęcie, na pierwszy gwizdek.
Hop, dynamicznie, dawaj!
Aktualnie trwa rozgrzewka w zespole gości. Mamy dzisiaj Karola Czubaka, który został królem strzelców w poprzednim sezonie, a u gospodarzy Borja Galan, który został wybrany przez Fortuna Pierwsza Liga piłkarzem miesiąca w miesiącu lipcu i sierpniu. Chciałam pograć. Can I get this today? Supermoce.
Został Borja Galan. Gratulujemy wyróżnienia. dziesięć tysięcy złotych zostanie przeznaczona na cel charytatywny, który zostanie Państwu przedstawiony w mediach społecznościowych.
Nikt? Cześć, jak byś podsumował pierwszą połowę?
Powiem tak, dużo, dużo dają chłopaki z siebie na murawie, aczkolwiek trochę im brakuje, ale sędzia co jakiś kulawy jest, bo co chwilę naszym wystawiał żółte kartki, chociaż e, nie patrzył się zupełnie w tym kierunku, co trzeba. No, ale myślę, że w drugiej połowie będzie jedna chociaż bramka dla naszych.
My się pod to podczepiamy, też tak chcemy. W twojej ocenie pierwsza połowa.
Doping dobry, ale piłkarze by mogli się bardziej postarać.
E, czyli brak skuteczności?
No, można by tak rzec.
Pierwsze piętnaście minut w dyktando Odry Opole, bardzo fajna, bardzo fajne piętnaście minut. Później troszeczkę Arka przejęła inicjatywę, mecz później wyrównany został. Także bardzo fajna pierwsza połowa. Myślę, myślę, że w drugiej połowie Odra zwycięży.
Jak wygląda działalność kibicowska na terenie Nysy? Bo wiem, że coś działacie.
Jak widać jesteśmy, byliśmy i będziemy. Jest coraz lepiej, mam nadzieję, że będzie się to rozwijało, szło w dobrym kierunku. Planujemy jakieś tam akcje typu domu dziecka, takie. Staramy się być, działać, żyć.
No to jest przykład tutaj dla innych też środowisk, żeby się nakręcać i działać w innych miejscowościach, prawda? Także pójdźcie za przykładem Nysy i zbierajcie ekipy. W jakiej licznej grupie dzisiaj jesteście?
Osiem osób.
Wygrywamy jeden do zera z Arką Gdynia po bramce Dino Suli i tym samym w tym tygodniu dwa mecze przed odbędzie się i widzimy się już dwudziestej. No to ja Państwa zapytam, kto wygrał mecz? Zapytajmy razem, zatem kto jest liderem? czternastym Dawid Czapliński, z numerem siedemdziesiątym siódmym Borja Galan, z numerem
Zapraszamy wszystkich kibiców na mecz z Lechią. Niech stadion pełen, będzie pełny i na wyjazdowy mecz z Legnicy. Cała Odra zawsze razem.
Ponownie rozsiadamy się w fotelu lidera. Mateusz, powiedz mi, jak się czujesz po dzisiejszym meczu i jaki to był mecz dla Was?
Znaczy na pewno bardzo wymagający tutaj przeciwnik ma, ma dużo jakości ofensywnej i tym bardziej cieszy, że, że udało nam się utrzymać to czyste konto. Jeden cios celny wyprowadzić i, i to dzisiaj starczyło, że, że wygrywamy jeden zero.
No właśnie, grali w pewnym momencie w osłabieniu i mimo wszystko nie było najłatwiej, bo mecz był dosyć wyrównany.
No jasne, że tak. Tutaj no, w pierwszej lidze każdy mecz jest na styku i, i w każdym trzeba dać z siebie wszystko, żeby, żeby się ze zwycięstwa cieszyć i, i tak było dzisiaj.
Gratuluję trzech punktów.
Dziękuję.
Adrian, grałeś wcześniej w barwach Arki Gdynia. Powiedz mi, czy taki mecz wymaga dodatkowego mentalnego przygotowania? Czy to jest dla ciebie jakiś dodatkowy bodziec, czy obciążenie?
E, Myślę, że no, wiadomo, będąc zawodnikiem Arki w przeszłości, była dodatkowa motywacja, był dodatkowy kop. Cieszę się, że e, tu drużyna pomogła mi przez to przejść i cieszę się z takiego rezultatu.
Gratulacje.
Dziękuję.